Ponad 800 zł oszczędności na prądzie w samym kwietniu, 30 groszy za kilowatogodzinę i 20 razy w ciągu jednego miesiąca cena energii na giełdzie spadała w okolicy zera lub poniżej zera. Tak, moi drodzy, wyglądał w skrócie kwiecień w taryfie dynamicznej. Jeśli chcecie poznać szczegóły, zapraszam do oglądania dalszej części tego materiału. Zacznijmy przede wszystkim od tego, że marzec był naprawdę dobrym miesiącem na rynku energii, ale kwiecień był absolutnie fenomenalny. Już Wam pokazuję wykres, na którym możecie zobaczyć, jak wiele razy cena energii spadała w okolice zera lub, tak jak wspomniałem, nawet poniżej zera. W kwietniu mieliśmy rekordowo najniższe ceny energii na rynku dnia następnego na fixingu pierwszym. 13 kwietnia ceny energii wynosiły minus 500 zł za megawattogodzinę netto, co nawet po dodaniu kosztów związanych z dystrybucją, opłat sprzedawcy czy podatków, nadal powodowało, że cena była ujemna. U mnie to było minus 36 groszy brutto. Oznacza to, że każda pobrana przeze mnie kilowatogodzina w tym właśnie okresie obniżała mi rachunek na koniec miesiąca. Ja tego dnia pobrałem 79 kWh za minus 20 zł. Wstawiłem na mój kanał na YouTubie osobny film, który nagrałem w związku tylko i wyłącznie z tym dniem, więc możecie sobie go obejrzeć, prześledzić godzina po godzinie, jak to wyglądało. A teraz skupmy się na całym miesiącu, na podsumowaniu całego kwietnia. W kwietniu pobrałem 357 kWh, z czego 25 w strefie szczytowej, a pozostałe 332 kWh w strefie pozaszczytowej. Dla przypomnienia, ja prąd kupuję od sprzedawcy Pstryk w taryfie dynamicznej. Z kolei moja taryfa dystrybucyjna to G12W w PG. Dlatego tak dużą uwagę przywiązuję do strefy szczytowej i pozaszczytowej, dlatego że w pozaszczytowej strefie w dystrybucji ten koszt dystrybucji jest kilkukrotnie tańszy od strefy szczytowej. Warto wspomnieć, że w kwietniu byłem w domu tylko przez niecałe 3 tygodnie, dlatego też liczba pobranych przeze mnie kilowatogodzin nie jest przesadnie wysoka. Bardzo dobrze widać to na tym właśnie wykresie, który teraz widzicie przed sobą, gdzie na samym dole kolorem niebieskim zostało zaznaczone zużycie energii w domu. Jak widzicie, te ostatnie 10 dni miesiąca zużycia praktycznie nie było. Jest tylko jeden pik, ponieważ miałem podłączony samochód do wallboxa i widząc bardzo niskie, wręcz ujemne ceny energii na giełdzie, zdalnie będąc w Chinach uruchomiłem ładowanie. No i właśnie, ja musiałem to zrobić, można powiedzieć, tak półautomatycznie. Widząc te ujemne ceny, ustawiłem sobie harmonogram w wallboxie i po prostu auto w te kilka godzin Kiedy były te ujemne ceny, podładowało się, ale teraz Pstryk będzie wprowadzał taką usługę Pstryk Connect i myślę, że warto, żebyście zajrzeli na taki landing page, który utworzyli. Chodzi tutaj o pełną automatyzację, że właśnie wyjeżdżacie w delegację czy na urlop, zostawiacie auto w domu, podłączacie je do ładowania i tak naprawdę ustawiacie sobie tylko i wyłącznie w apce Pstryka cenę energii, poniżej której chcecie, żeby auto się ładowało. I wyjeżdżacie na 2 tygodnie, zapominacie o tym wszystkim i jeżeli właśnie ta cena energii spadnie poniżej tej, którą zadaliście, to auto automatycznie w tych godzinach będzie się ładować. Nie znamy jeszcze więcej szczegółów, czyli chociażby z którymi producentami Pstryk będzie zintegrowany na samym początku i kiedy to wejdzie, ale właśnie tam można zostawić swój mail i jak tylko będą rozwijać tą usługę, wprowadzać na rynek, to dostaniemy powiadomienie mailem. Ja też wiem tyle, co przeczytałem na stronie i zostawiłem również swojego maila. Ale wracajmy do podsumowania kwietnia w taryfie dynamicznej. Ten wykres również bardzo dobrze pokazuje tak zwaną elastyczność cenową popytu, czyli jak bardzo odbiorca energii, ja jako odbiorca energii jestem w stanie przesunąć swoje największe zużycie energii, w moim przypadku jest to ładowanie samochodów elektrycznych, pranie, suszenie, wstawienie zmywarki itd., itd., w okresy, kiedy cena energii na giełdzie jest jak najniższa. Tak się składa, że najniższe ceny poniżej zera najczęściej są właśnie w weekendy, aczkolwiek w kwietniu wiele razy mieliśmy sytuację, kiedy w trakcie tygodnia nawet na kilka godzin cena energii w ciągu dnia spadała w okolice zera przez bardzo dużą generację z OZE, ale to głównie chodzi o generację z fotowoltaiki. I moje zużycie energii w domu oraz naładowanie aut możecie zobaczyć na tej grafice, co również potwierdza, jak istotne jest to, aby jak najwięcej korzystać z momentów, kiedy prąd jest jak najtańszy. W ramach ciekawostki pokażę Wam jeszcze rozbicie mojego skumulowanego poboru energii na poszczególne godziny doby, więc jak widzicie w kwietniu najniższe ceny miały miejsce w ciągu dnia w godzinach od 10 do 16. Najlepiej, jeżeli to było jeszcze połączone z weekendem, ponieważ również stawka za dystrybucję w taryfie G12W jest wtedy najniższa. I skoro jesteśmy przy dystrybucji, to warto odnotować pewien absurd, jak dla mnie, który miał miejsce w kwietniu. Mój dom jest na obszarze PGE Dystrybucja, więc nie mogę zmienić dystrybutora, tylko taryfę ewentualnie jaką mam dystrybucyjną, czyli u mnie to jest G12W. I od 1 kwietnia wyobraźcie sobie, że zmienione zostały godziny szczytowe w ciągu dnia z godziny 13 do 15, jak mieliśmy zimą, to od 1 kwietnia jest teraz od 15 do 17. Czyli w systemie elektroenergetycznym, kiedy jest największa generacja z PV-ki, wtedy mamy nie korzystać, a mamy korzystać wtedy, jak ta PV-ka w Polsce już powoli, powoli się wygasza, no to wtedy dystrybutor zachęca nas niskimi cenami dystrybucji, czyli o 15 do 17, żebyśmy korzystali z prądu. Więc jak dla mnie to jest lekki absurd. Rozumiem, że te taryfy dystrybucyjne były tworzone wiele, wiele lat temu, kiedy jeszcze nie było tyle generacji z OZE, a głównie z fotowoltaiki. No i już można powiedzieć, zaczynamy też działać w tym zakresie, dlatego że farmy fotowoltaiczne są wyłączane, farmy wiatrowe są wyłączane w ciągu dnia, jeżeli mamy nadpodaż tak naprawdę energii i musimy to zmienić. Musimy właśnie sprawić, że odbiorcy będą przestawiać swoje zużycie, ustawiać sobie zmywarkę chociażby właśnie wtedy, kiedy ta generacja z OZE jest jak największa. I już działamy razem właśnie jako EV Klub Polska, PSNM, z Bartkiem z Wysokiego Napięcia w tym temacie, aby właśnie coś tutaj zmienić w tych taryfach dystrybucyjnych, tak by były one dostosowane do rzeczywistości, w której obecnie się znajdujemy. Na potwierdzenie moich słów a propos tanich weekendów, na kolejnej grafice możecie zobaczyć, w których dniach tygodnia pobierałem najwięcej energii w kwietniu. I jak widać, jest to sobota i niedziela. W kwietniu mój dom pobrał 77 kWh, a samochody 280 kWh. Jest to stosunek 22 do 78%, czyli ponad 3/4 mojego zapotrzebowania na energię w kwietniu stanowiły samochody elektryczne. I teraz ciekawostka, ponieważ jeśli skupimy się tylko i wyłącznie na tych 280 kWh pobranych przez samochody, cała ta energia została pobrana w strefie pozaszczytowej, a łączny koszt wyniósł zaledwie 34 zł 45 groszy. Jeśli to podzielimy przez te 280 kWh, to stawka za kilowatogodzinę związana tylko i wyłącznie z ładowaniem aut elektrycznych wyniosła mnie w kwietniu 12 groszy brutto za kilowatogodzinę. Jeżeli założymy, że moje auta zużywają średnio 18 kWh na 100 km, to koszt przejechania 100 km wyniósł mnie w kwietniu nieco ponad 2 zł.
Tak jak wspomniałem, mamy 280 kWh związanych z ładowaniem. Jeśli podzielimy to przez te 18 kWh na 100 km, to wychodzi, że za 34 zł przejechałem jakieś 1555 km. I teraz jeżeli weźmiemy sobie, podstawimy analogicznie jakieś auto spalinowe, optymistycznie założymy, że pali 7 litrów benzyny, średnia cena benzyny, sprawdziłem, w kwietniu wynosiła 5,89, to koszt przejechania 100 km na benzynie wyniósłby mnie jakieś troszkę ponad 41 zł. No i jeżeli to przeliczymy razy te 1555 km, to wynika z tego, że za benzynę zapłaciłbym tam ponad 640 zł, a za prąd zapłaciłem troszkę ponad 30 zł. Czyli mamy ponad 600 zł oszczędności, dlatego że posiadam auta elektryczne, a nie spalinowe. I mówimy tutaj tylko o jednym miesiącu, o kwietniu. Biorąc pod uwagę całe zużycie energii w moim domu w kwietniu, czyli te 357 kWh w taryfie dynamicznej, moja stawka brutto, czyli już razem z dystrybucją, jaką uzyskałem, wyniosła 30 groszy za kilowatogodzinę. I zrobiłem też podsumowanie, jak kształtowałaby się stawka za kilowatogodzinę przy moim zużyciu, gdybym posiadał jedną z taryf regulowanych. Taryfę dynamiczną, tak jak wiecie, mam od początku roku i możecie bardzo dobrze zobaczyć na tym wykresie, zarówno w styczniu, jak i w lutym, moja średnia stawka za kilowatogodzinę wynosiła mniej więcej tyle, ile w taryfach regulowanych G12 czy G12N czy W. Patrząc na kolejne miesiące, czyli już marzec i kwiecień, widać trend, w którym taryfa dynamiczna zdecydowanie zaczyna się opłacać. Mamy coraz więcej energii z PV-ki w systemie, czyli coraz więcej okazji do taniego ładowania. Moja średnia stawka za kilowatogodzinę w marcu razem z dystrybucją wynosiła 49 groszy, a w kwietniu było to już tylko 30 groszy brutto. Jak to z kolei wygląda na fakturze? Bezapelacyjnie, jak zawsze, co miesiąc taryfa G11 jest najdroższa, ponad 400 zł, G12 czy G12W od 330 do 370 zł, a taryfa dynamiczna w kwietniu jedynie troszkę ponad 100 zł, czyli ponad 200 zł oszczędności, mając taryfę dynamiczną w stosunku do taryf, najtańszych taryf regulowanych w kwietniu. Czyli na paliwie, mając auta elektryczne, zyskałem w kwietniu ponad 600 zł, na samym prądzie w domu ponad 200 zł, czyli łącznie ponad 800 zł oszczędności, dlatego że mam auta elektryczne i ładuję je w taryfie dynamicznej. Ale mam dla Was jeszcze jedną ciekawostkę. Przyjrzyjcie się teraz dokładnie mojej fakturze za prąd. Pobór energii, czyli 357 kWh, a wartość brutto minus 19 zł 22 grosze. Minus. Mój koszt zakupu energii w kwietniu jest ujemny, czyli wartość energii, którą kupiłem po cenach ujemnych, jest większa niż wartość energii, którą kupiłem po cenach dodatnich. To jest absolutnie niesamowite i jak dodamy do tego oczywiście opłaty za dystrybucję, opłatę dla pstryka czy akcyzę, to oczywiście finalnie wychodzi troszkę ponad 100 zł, czyli te 30 groszy za kilowatogodzinę. Ale normalnie w taryfie regulowanej lub w taryfie dynamicznej od tych największych operatorów, czy u mnie w moim przypadku w PGE, nie mógłbym mieć w ogóle ujemnych cen, tylko jak jest ujemna cena na giełdzie, to wtedy kupowałbym energię za zero. A tutaj widzicie na fakturze za cały miesiąc zakup energii mam na minusie. Dlatego w zasadzie, jeżeli rozważacie taryfę dynamiczną, to tak ważne jest przyjrzenie się, jaka jest oferta rynkowa sprzedawców tejże taryfy. Ja właśnie jestem bardzo zadowolony z Pstryka. Jest to taki startup, który jest bardzo otwarty, innowacyjny, właśnie ma kilka, kilka bonusów obecnie. Chociażby jednym z bonusów jest to, że do końca maja w specjalnej ofercie możecie zaoszczędzić 400 zł, dlatego że otrzymacie miernik, dodatkowy miernik energii, który oni montują wraz z montażem. Jest to warte 400 zł, sam miernik 300, montaż stówkę i dostajecie to do końca maja za złotówkę. Jeżeli będziecie przechodzić do takiego pstryka, i tak musicie taki miernik od nich nabyć, więc w tym momencie do końca maja jeszcze jest fajny bonus. Do tego dodatkowo, jeżeli będziecie przechodzić ewentualnie na pstryka, to wpisując kod EVKLUB50 wasza faktura zostanie pomniejszona o 50 zł, czyli razem macie łącznie bonus 450 zł. To jest bardzo, bardzo istotne. No i warto też wspomnieć o tym, że Pstryk jako pierwszy i na razie jako jedyny zapewnia tarczę, tą, którą mamy i znamy. Ona jest obecnie do września, a Pstryk już dzisiaj zapowiedział, że wydłuża tarczę do końca roku. Co to oznacza? Nawet jeżeli ceny energii na giełdzie, cena zakupu energii na giełdzie byłaby bardzo wysoka, to mamy tarczę na poziomie 62 grosze brutto i więcej nie zapłacimy w skali miesiąca. Jeżeli średnia cena zakupu w skali miesiąca zimą wyniosłaby ponad 62 groszy brutto u nas w taryfie dynamicznej, no to Pstryk po prostu Wprowadził taką tarczę, taki cap cenowy, że nie zapłacimy więcej. Ostatnia rzecz, o której jeszcze warto wspomnieć, to jest to, że zawierając umowę w Pstryku, zawieracie ją na czas nieokreślony i to jest też bardzo fajne i bardzo bezpieczne, dlatego że możecie się rozmyślić, nie wiem, po 3 miesiącach, po pół roku i po prostu wrócić do taryf regulowanych. Więc jest to bardzo dobry okres, żeby spróbować tak naprawdę taryfy dynamicznej u siebie, dlatego że tak naprawdę tak, macie możliwość zrezygnować, kiedy chcecie. Macie teraz dobry okres, dlatego że przed nami jeszcze kilka miesięcy, kiedy ceny energii będą często spadać w okolice zera. Mamy tarczę przedłużoną do końca roku, no więc moim zdaniem jest to świetny moment na testowanie, sprawdzanie u siebie taryfy dynamicznej, więc bardzo serdecznie polecam. Jeśli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to śmiało piszcie w komentarzach i postaram się na nie odpowiedzieć. Dzięki, na razie, cześć!